Na zaproszenie Scania Polska przyjechałem na wydarzenie o nazwie Scania Super Challenge. Dzisiaj mieliśmy 5 zadań do wykonania. Zadania nie tylko związane z jazdą ciężarówką, ale też z tym, co się dzieje dookoła i ze stylem życia w sumie kierowcy. Jedna konkurencja to był przejazd ciężarówką po placu manewrowym. Druga to była konkurencja związana z zabezpieczaniem ładunku. Była też pierwsza pomoc i była coś właśnie o stylu życia kierowcy, czyli gimnastyka, coś dla zdrowia, żywienie, dieta i tak dalej. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Myślę, że powinniśmy takie spotkania organizować częściej, gdyż za pośrednictwem mediów możemy promować taki styl życia, który wcale nie musi być zły. Trzeba umieć z tego wyciągnąć pozytywne strony. Myślę, że Scania to bardzo wygodne auto. Cieszę się, że jeżdżę właśnie tym modelem, bo ten model tak naprawdę skradł moje serce.